Cześć, witajcie. No to kolejna kontynuacja. My jesteśmy w połowie Niemiec, no i co? No i trzeba ich dobić po prostu teraz. Ale żeby było szybciej, to ja myślę, że trzeba zrobić tak, że oni zostają, niech się zorganizują troszkę.
Ruszać się!
Tym pasowałoby pousuwać linię. Tym też. Bo trzeba tych się pozbyć najpierw.
Naprzód!
Ale jeszcze tych się pozbądźmy. Na chwilę obecną. Żebyśmy mieli tak całkiem, całkiem spokój.
Szeregu, zbiórka!
Dobra. Mamy spokój już. I robimy teraz tak.
Gotów, dowódco!
Usuwam im tę linię.
Tak jest!
Biorę Andersa. Boże, nie tak. Daję to.
Gotów!
Biorę tego. Daję to. Ustawiam im linię tak.
Szeregu, zbiórka!
Linię powiedzmy tak.
Baczność!
Tych zresztą też wezmę. Ile się da, bo to ich naustawiamy tu. A twoja piątka.
Tak jest!
Twoja piątka niech sobie na razie tu stoi. Dobra, perki dla dowódców. Znaczy bonusy w sumie. Odznaczenia, o. Dobra, oni dostaną. Ty też dostaniesz, Anders. Dobra. O, doktrynka. Fajnie. To będzie całe drzewo. Dobra, ja sobie zmienię prawo na pełny pobór. I dobra, no to lecimy.
Tak jest!
Tylko ci niech się rozstawią. To trzeba się pozbyć stąd. Ci uciekli, czy co? Ja tak nie widzę. A. Dobra, wy to na razie się po prostu rozstawcie jakkolwiek.
Uwaga!
O, mamy... A, to powietrzna, to nie. O właśnie, my mamy jakieś samoloty jeszcze? No, coś tam zostało. Dobra, weź to prześlij tu. Dawaj wszystko do Pragi i stąd tu. Dobra, super. Dobra, przygotowani jesteście? Zresztą tych można też byłoby puścić, bo tu jest po jednej dywizji tylko.
Gotów, dowódco!
Przygotowani jesteście jakkolwiek? No, powiedzmy. Dobra, lećcie.
Tak jest!
A wy? Wy w sumie też możecie iść.
Szeregu, zbiórka!
Dobra, idziemy na nich. Dobrze byłoby, żeby Słowacy skapitulowali, bo wtedy oni zaopatrzenia tu nie będą mieć. A Bratysławę mamy, tylko nie mamy tego. Boże, jak to się... Preszów. No, Preszowa nie mamy.
Dobra. Dobra, no to prasłowiański rewanżyst już może wlatywać. Dobra, dawać, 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 dawać. Dawaj ten Preszów. Dobra, mamy Preszów. O, to jeszcze Zaolzie.
Jakieś rozkazy?
No to dawaj Zaolzie.
Gotów do wymaszerowania!
Dawaj, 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 dawajcie, dawajcie. 96. 97. 8. 9 jest. No i skapitulowali, czy nie? Chyba nie. Mhm.
Biegiem, biegiem, biegiem!
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. O, fabryki kolejne, no to broń. Dobra, Słowacja padła, w końcu. Dobra, i ci zostają, a Anders, która to jest twoja linia teraz?
Ruszamy się!
Chyba tam. Dobra. Anders, ty wracasz tutaj. Wracasz tam. Się bij. Dobra, lecimy. Piechota. Piechota. Dobra. Tutaj okrążenie powstało. Bardzo fajnie, cieszę się z tego. Bardzo się przyda. Układ w krajowej, okej, to tak mnie słabo obchodzi, tak szczerze. Dobra, niech to wybiją ich. A tutaj was wezmę. Idźcie od razu tutaj. Przejdźcie się po prostu po Niemczech. Zróbcie sobie wycieczkę. Dobra, tutaj są już. Dobra, tu są już. Ojejoj. Ojejoj. Dobra, będzie szybciej, jak tak zrobię. Dobra, i to. I ostatnia doktryna odblokowana już. Dobra, mamy to.
Szeregu, zbiórka!
No to kolejni lecą na front. Dobra. O! No i dobra, no i super. Dobra, my jesteśmy wielką sanacyjną Polską, no to bierzemy to, bierzemy to dla siebie, bierzemy to, bierzemy to. W sumie Czechów też bym wziął. Dobra, bierzemy Czechów dla siebie. I w sumie tyle ja chcę tylko. A mogę jeszcze marionetkę zrobić? Nie mogę, aha. Zmiana rządu.
O Boże, co tu się dzieje? Dobra, już niech wyzwolą tą Austrię do końca. Dobra. No i okej. Super wyszło to. Tak szczerze powiem wam. O. Według mnie wyszło zarąbiście. No to dobra. No to... A, bo tu nie mam tego kawałka, bo cisną. Dobra, no to ja wychodzę. Mam to, co chciałem. <laughs> Niemcy się... No. Republika Weimarska i Rzesza Niemiecka. No dobra, no. Niech będzie. Dobra, teraz mogę odpuścić fabryki. Nadrabiamy. Mogę nawet jeszcze jedno odpuścić i o tak zrobić. Dobra, ja obstawiam, że już trzeba szykować się na ruskich. Coś mi się wydaje, że oni już... Dobra, mam pomysł. Pierwszą linię o tak ustawię. Na ruskich. Tak szczerze myślałem, że ci będą dołączać. Myślałem, że Węgry dołączą, Rumunia, że Włochy dołączą. O, właśnie, bo mam nowe te. To nowe, to nowe, karabiny nowe. O, super. Dobra, jeszcze to. Konwój. Damy, jak się robi. Dobra, badania kolejne. No to dobra, niech będzie to. Jak będziemy mieć sprzęt na plusie, to będzie ok. A tutaj co? A, tu już się odbudował kraj. Dobra, to ja myślę, że... Co teraz w sumie? Teraz możemy chyba trochę fabryki cywilne się pobawić. Ludzi coś tam mamy. Nie ma tragedii. Mamy Czechów, mamy tutaj, mamy Niemców, kawałek. Więc jest bardzo dobrze. Tutaj wszystko jest ok. Dobra, mogę dać ten właśnie koncern przemysłowy. O, prasłowiański rewanżyzm i dajemy dawne granice. I super. Chociaż, że już te granice dawne mamy w zasadzie. Dobra, no i... No co? No wygraliśmy wojnę w sumie. Brytyjska Rumunia. Rzesza Niemiecka spiskuje, tak? Super. Cieszę się niezmiernie. Mam 10 dywizji wolnych.
Ustawcie się tu, jak już macie, tak. O, w sumie, jak ci wyglądają w wyszkoleniu?
Baczność!
Bardzo dobrze wyglądają. O, dobra, no dobra, no nie wyglądają aż tak.
Szeregu, zbiórka!
Ci nie są wyszkoleni, to niech się wyszkolą.
Gotów do wymaszerowania!
Reszta jest ok. Tutaj Pilecki i ci w sumie też mogą się wchodzić.
Gotów do wymaszerowania!
Byle żebym nie zapomniał później o tym. Dobra, Ruscy się ustawiają na granicy. No nie powiedziałbym, że to jest dobrze. Dobra, teraz trzeba trochę przemysł cywilny to po prostu wybudować w sumie. Choć gospodarki nie mamy takiej złej, tak szczerze. Jeszcze trochę zajęliśmy tutaj Niemcom. Znaczy, oj, tutaj jest w sumie tyle, co kot napłakał tego przemysłu w zasadzie. Dobra, czy ja ustawiłem garnizony tak normalnie? Ustawiłem. No to dobra. Naciski na Benelux. <laughs> Tak, bardzo. Już Niemcy nawet wojska nie będą mieć teraz. No nie mają.
Baczność!
Dobra, już się armia tutaj wyszkoliła powoli. Armia 1 300 000. No to mamy armię. Mamy taką armię, że spokojnie Związek Radziecki jesteśmy chyba w stanie przejechać. Zresztą ile oni mają? Oni mają powiedzmy, że no, że 300 dywizji mają. No to mamy połowę pewnie tego. Więc na spokojnie. Na spokojnie przejdziemy.
Uwaga!
Chyba niech jeszcze ten się wyszkoli. O właśnie, coś tak myślałem, że tak będzie. Dobra, no to rzucamy. A może przemysłowy jakiś ten cel rzucę. No dobra, niech będzie. Dostaniemy nierdzewne zasoby ludzkie, a trochę ich mamy. No, w zasadzie 32 miliony. No i w sumie co teraz? Bo się zastanawiam. Ile mam nagrania? 12 minut. No to w sumie nie jest źle. Dobra, ja myślę, że tak. Skipnę te 13 dni. Zawsze to trochę będziemy mieć więcej sprzętu. Bo sprzętu mamy pewnie... Nie no, choć mamy dużo nawet. Artylerii mamy dziwo dużo. Dobra. 5, 4, 3, 2. Dobra, niech zostanie na tych dwóch. Tu do broni. Ciekawe o co.
Tak szczerze, z nimi się ja nie chcę bić. No to dobra. Ja myślę, że w kolejnym odcinku będziemy dyskutować na temat tego, co myślę o żądaniu oddania wschodu. Więc myślę, że odcinek wyszedł, Niemców pokonaliśmy, Polska jest wielka, jeszcze tutaj wschód sobie może uda się zabrać, jak Ruski pokonamy. No, więc myślę, że tak na ten odcinek będzie git. Jest super. Dobra, no to dziękuję za dzisiaj. Wiem, wczoraj nie było. Wczoraj? Tak, wczoraj nie było odcinka, nie nagrałem nic. No ale jakoś tam. Dobra, to na razie, cześć.